Siemanko! Mieliście już czas, żeby nacieszyć się trochę spokojem, no to teraz zabawa się zacznie. A o czym dzisiaj będziemy mówili? Inaugurację w Sejmie mamy za sobą i jest o czym opowiadać. Zaczynamy!
Z gabinetu marszałka z hukiem wyjedzie zamrażarka.
Niegdyś prowadzący cyrku w T V N-ie, od wczoraj prowadzący cyrku sejmowego, ale do tego jeszcze dojdziemy, po kolei.
Dobrze.
Kapitan już jest w ogóle jakiś?
Kapitan nazywa się Hołownia. Został został wyp, wypłoszysz
Poczekaj, bo się usmarkałem. A nie było kozy srającej bobkami? Byłaby też ciekawa. Przepraszam państwa.
wyp, wypłoszysz kozy wypłoszysz kozy.
Na początek pierwszego posiedzenia nowego Sejmu jako pierwszy wystąpił prezydent Andrzej Duda. Swoją drogą jestem ciekaw, czy pan prezydent ma tak mocne poczucie humoru, czy wsparł się jakimś stand-uperem podczas pisania swojego przemówienia. Zresztą sami zobaczcie.
Warto pamiętać, że w demokracji jest tak, że ci, którzy dzisiaj sprawują władzę, czy jutro będą ją sprawować, za jakiś czas znajdą się w opozycji. Niestety rządzący, niezależnie od opcji politycznej, zbyt często zapominają o tym oczywistym fakcie.
O, wesoło, nie? A to dopiero początek wczorajszych wydarzeń. Lecimy dalej. Pokazałbym tutaj przemówienie, jeszcze przemówienie Mateusza Morawieckiego, ale stwierdzam, że nie ma to większego sensu. Natomiast pokażę krótki fragmencik, bardzo ciekawy, z wystąpienia Mateusza Morawieckiego. Zobaczcie.
Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My go nie zbudzimy.
Czyli krótko mówiąc, wygląda na to, że już nawet Jarosław Kaczyński postanowił położyć lachę na swojego wybrańca Mateusza Morawieckiego. Następnym ciekawym, całkowicie nieironicznie ciekawym i wartym do wspomnienia punktem jest przemówienie Grzegorza Brauna, wyrażenie opinii Grzegorza Brauna na temat kandydatki na marszałka Sejmu z PiSu, Elżbiety Witek.
Szczęść Boże, Wysoka Izbo. No nie może być tak, że taktownie przemilczymy tutaj tak nietaktownie zgłoszoną kandydaturę Elżbiety Witek na marszałka tego Sejmu.
Matactwa, matactwa w głosowaniach, słynne musimy anulować, bo przegrywamy. I to nie jeden raz, szanowni państwo. Mobbing, przemoc urzędowa i rytualna tu w Wysokiej Izbie wobec osób, wobec osób, które odważyły się nie respektować prawem kaduka narzucanych przez panią marszałek standardów i, i załganych, doraźnie improwizowanych przepisów, sprowadzanie powszechnego niebezpieczeństwa na naród polski poprzez udział w podżeganiu do wojny. Dłuższa debata należy się, należy się tym przypadkom z ostatnich czterech lat, ale dziś powiem tylko, Wysoki, Wysoka Izbo, szanowny panie marszałku, klub Konfederacji z całą pewnością nie poprze tej kandydatury. Dziękuję bardzo.
Podobało się? Mi się podobało. Chociaż, chociaż mimo wszystko wiem, że to i tak był najniższy wymiar kary, jaki Grzegorz Braun mógł zastosować, ponieważ wiem, że potrafiłby tutaj w mocniejszych i ciekawszych słowach, bardziej, w bardziej bogatych słowach określić panią, byłą panią marszałek, ale zostawmy już to. Przejdźmy teraz, przejdźmy teraz do takiego jednego pana. Wróćmy, wróćmy się trochę w chronologii, przejdźmy do takiego jeszcze do takiego jeszcze jednego pana, który planował wywracać stolik.
Idziemy do wyborów po to, żeby przewrócić im ten stolik. I my im ten stolik przewrócimy!
No ale pan Sławek tak mocno chyba wypierdolił się o stolik w trakcie wyborów, że aż ciężko mu wstawać z siedzenia.
<laughs> No, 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 no.
A może to kac po piwnej drodze do skrajnego centrum jeszcze pana trzyma, panie Sławku? W swoim życiu miałem okazję podać rękę Mentzenowi ze dwa razy i powiem tak szczerze, że no teraz to po tym, co on zrobił z Konfederacją, po objęciu fotela prezesa, no to kurczę, no trudno, no nie zawsze możemy podawać rękę porządnym ludziom. Teraz trochę, teraz no niestety chciałbym wyprzeć ten fakt z mojej głowy, ale to niemożliwe. Było to jeszcze w czasach, kiedy Sławomir Mentzen nie miał durnych pomysłów w stylu, w stylu, bo użyłem tutaj takiego pojęcia skrajne centrum, no to jest pojęcie wymyślone przez Sławomira Mentzena, który w pewnym momencie stwierdził, że Konfedera- Konfederacja musi iść do skrajnego centrum. No jak to się skończyło, wszyscy zobaczyliśmy. No ale szkoda czasu, żeby tu dłużej gadać o Mentzenie, bo jest jeszcze in, kilka innych bardzo ciekawych rzeczy, o których warto powiedzieć. Lecimy dalej. Następnym punktem z wczorajszych obrad, który trzeba omówić, był wybór marszałka Sejmu. Jak już dobrze wiecie, marszałkiem Sejmu został Szymon Hołownia.
Jest bydle, nie człowiek. I to jest pies, a nie polityk.
Jak wiadomo, prawdziwym politykom żadne pieniądze ani żadne stanowiska nie śmierdzą, więc pewnie Kołodziejczak z Hołownią jakoś się dogada.
Ta sala to nie oktagon z gali M M A.
Kurwa, a już miałem nadzieję, że showman pozwoli na jeszcze większe show w Sejmie. No nic, trudno, jakoś to przeżyjemy.
Przywrócimy śniadania prasowe z marszałkiem, regularne briefingi. Marszałek Sejmu będzie obecny w mediach, będzie miał swój podcast przez serię wydarzeń, o których opowiem za chwilę. Drodzy Państwo, jeżeli tylko wyrazicie swoją wolę, będziecie gośćmi tego podcastu.
A nadcast też będzie? Nie no dobra, głupi żart, ale zawsze śmieszyło mnie słowo podcast. W każdym razie, w każdym razie, wracając, można też zapytać, można też tutaj zapytać, czy będzie na przykład, jeśli, jeśli Szymon Hołownia, nowy marszałek, planuje być również podcasterem, to można zapytać, czy planuje przykładowo unboxing ustaw na live'ach. Kolejnym punktem był wybór wicemarszałków nowego Sejmu. Po raz kolejny wicemarszałkiem został stary komuch Czarzasty. Oprócz starego komucha Czarzastego wicemarszałkami zostali jeszcze Piotr Zgorzelski, czyli Łysy, Łysy Zgorzelski z P S L u, Krzysztof Bosak z Konfederacji, Monika Wielichowska i Dorota Niedziela z Koalicji Obywatelskiej. Zatrzymamy się na chwilę przy Niedzieli. Przy Niedzieli to jak wiadomo, dobry jest rosół. <laughs>
A jak?
No ale dobra, koniec tych sucharów, yy, bo jest ciekawsza rzecz. Pani Niedziela stwierdziła, że do Sejmu będzie można przyprowadzać pieski.
Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie.
Nie została wybrana wicemarszałkiem Elżbieta Witek. Moim zdaniem wystawienie Elżbiety Witek przez Kaczyńskiego no, była, była typowa ustawka, bo wiedział dobrze, wiedział dobrze, że Witek nie zostanie wybrana. Samo to w ogóle, że to Jarosław Kaczyński uzasadniał kandydaturę Witek, było takim typowym pójściem na zwarcie, bo mówię, no było oczywiste, że ona nie zostanie wybrana, ale chodziło o to, żeby mieć paliwo do tego, żeby teraz mówić, jak to oni są wielce szykanowani w tym Sejmie.
Do Sejmu wrócił też Wesoły Romek. Nie wiem, czy on tam się kanałami dostał, czy jak, ale w każdym razie jest, bo wystarczy poudawać, że ma się jakiekolwiek poglądy, a wyborcy od razu od ręki dają ci immunitet.
Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Jestem wesoły Romek, mam na przedmieściu domek, a w domku wodę, światło, gaz. Powtarzam zatem jeszcze raz.
No dobrze, pośmialiśmy się, ale teraz już koniec śmieszkowania.
Co?
Hmm, jeszcze będzie okazja na pewno się pośmiać z różnych, z różnych nowych posłów w Sejmie, ale to kiedy indziej. Natomiast warto jest na koniec tego filmu wspomnieć, no, że tutaj fajnie, że się śmiejemy, natomiast sytuacja dla całego polskiego społeczeństwa wygląda obecnie tragicznie. I teraz pytanie. Ludzie kochani, wszyscy ci ludzie, którzyście głosowali na PiS, na Platformę, na Hołownię, na Lewicę i na P S L, czy wy macie rozum i godność człowieka, w skrócie R I K C, bo wydaje mi się, że niekoniecznie. Zobaczycie, co was czeka. Zobaczycie, co was czeka. Tak jak już mówiłem w poprzednim moim filmie, czy tam w jednym z poprzednich moich filmów, kiedy Zbigniew Stonoga, którego wcale nie jestem fanem, mówił w roku dwa tysiące piętnastym, wygłaszał swoją inwokację. Zawarł tam, zawarł tam jedno ze zdań, które było zawarte w tej jego inwokacji i to brzmiało: kukle was będą swędziały. No i tyle mogę wam powiedzieć. Oj, kukle was będą swędziały. Eurokołchoz się będzie w Polsce dalej bardzo mocno rozpychał. Kroki w celu likwidacji gotówki, czyli ostatniego bastionu wolności, będą jeszcze mocniej popędzały. Ceny będą dalej rosły, będą rosły ceny, znaczy ceny w sklepach to wiadomo, no ale będą rosły ceny energii bardzo mocno, będą rosły ceny paliw. Generalnie będzie drogo, będzie coraz bardziej zamordystycznie, także bardzo gratuluję wyboru. Chcieliście, to macie. Ja, ja tam demokratą nie jestem i zapewne demokratą się nie stanę. Brałem udział w tym cyrku demokratycznym po raz kolejny, ale coś mam takie dosyć mocne przeczucie, że w kolejnych cyrkach demokratycznych chyba nie będę chciał brać udziału, bo to nie ma większego sensu. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich świadomych i rozumnych. Dzięki i do zobaczenia.